Dialog w restauracji po angielsku, prośba o rachunek, płatność i pozostawienie napiwku. Część piąta. W tej rozmowie klient prosi o rachunek, płaci za posiłek i zostawia napiwek za dobrą obsługę. Kluczowe słowa, powtarzaj za mną: bill, bill, rachunek, payment, payment, płatność, tip, tip, napiwek, service, service, obsługa. Powtarzaj za mną. Klient: We really enjoyed the meal. Thank you. Can I have the bill, please? We really enjoyed the meal. Thank you. Can I have the bill, please? Kelner: Certainly. I will bring it to your table shortly. Thank you. Certainly. I will bring it to your table shortly. Thank you. Bardzo nam smakowało, dziękujemy. Czy mogę prosić o rachunek? Oczywiście. Zaraz przyniosę go do Państwa stolika. Dziękuję. Klient: Here is the payment. We would also like to leave a tip for the great service. Here is the payment. We would also like to leave a tip for the great service. Kelner: Thank you very much. We appreciate your generosity. I hope you will visit us again soon. Thank you very much. We appreciate your generosity. I hope you will visit us again soon.
Oto płatność. Chcielibyśmy także zostawić napiwek za świetną obsługę. Bardzo dziękujemy. Doceniamy Państwa hojność. Mam nadzieję, że odwiedzicie nas wkrótce. Klient: We definitely will. Goodbye and have a great evening. We definitely will. Goodbye and have a great evening. Kelner: Goodbye and thank you for visiting our restaurant. Have a wonderful evening. Goodbye and thank you for visiting our restaurant. Have a wonderful evening. Na pewno wrócimy. Do widzenia i miłego wieczoru. Do widzenia. Dziękuję za wizytę w naszej restauracji. Życzymy miłego wieczoru. W następnym filmiku znajdziesz przydatne słownictwo, menu, karta dań. That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.